Witam serdecznie, Piotr z tej strony, analizy tygodniowe dla rynku Forex. Rozpocznę od euro-dolara. Jeśli ktoś oglądał moje wideo z piątku rano, to jednak, jak się okazało, rynek był bardziej dynamiczny, niż ja się spodziewałem. I rynek wykonał w ten piątek mocny ruch wzrostowy na dziennym wykresie, na, na świecy, na świecy dziennej, na euro-dolarze. Taki ruch dynamiczny raczej traktuję jako dosyć mocny ruch, który prawdopodobnie może oznaczać trzecią falę. Tak, jest to za mocne te świeczki są. Zobaczcie, porównajcie te świeczki, tu nigdzie nie ma trzech tak dynamicznych świeczek pod rząd. Jest to prawe ramię motyla, które się tutaj tworzy i jest reakcja na poziom sto sześćdziesiąt jeden. Niemniej jednak zaczynam myśleć, czy tu nie jest raz, to wszystko jest dwa, a to jest fala trzecia, która miała raz, dwa, raz, dwa i tu ma trzy, cztery, trzy, cztery, pięć. Tak, czegoś takiego nie należy wykluczać. Oczywiście ten szczyt musi być pokonany, ten szczyt. Wtedy mamy trzecią falę. I mało, że on jeszcze musi być pokonany, tam powinno być wybicie z kanału, tak, którego w tym momencie tutaj um, nie będę prezentował. Powiem, na czym miało polegać. Był, powinien być połączony ten dołek z tym dołkiem i przeciągnięta linia od, przy tym, przy tym szczycie. Tak, i od razu widzę bez wykonania tego, tego ćwiczenia, że to jeszcze nie przełamie, tak, więc to jest jeszcze, jeszcze daleko, więc to jeszcze może być ciągle fala C, która będzie taką dużą, rozbudowaną konstrukcją. Spróbuję pokazać to na tygodniowym wykresie. Tu jest ta zielona świeca, więc jeżeli by to tu było ruchem pięciofalowym do góry, więc tu ma sens wprowadzenie takiego kanału, czyli łączę początek fali, fali, fali A albo fali pierwszej z ekstremum fali, z ekstremum fali drugiej czy fali B i mam, i mam kanał. Odłożyłem to oczywiście do ekstremum fali, fali pierwszej lub fali, fali A, tak, tutaj. Czyli to połączyłem z tym, połączyłem, odłożyłem tutaj. <clears throat> Wychodzi, jeżeli tutaj będzie mocne wybicie, przebijanie, to będzie znaczyło, że to jest fala trzecia. Tak? Nawet tutaj w tym ruchu chyba była dyskusja, czy tutaj, jak tutaj, na ile tutaj mocno, mocno takie wybicie miało miejsce, więc to niekoniecznie musi to być, tak? Ale jeżeli to jest, to, to może, a jeżeli rynek się zatrzyma w tym miejscu, tak, to jest jakieś okolice jeden osiemnaście, czyli okolice tego szczytu, tego cienia, to są jakieś, tutaj będą prawdopodobnie jakieś opory, to może to oznaczać, że ten rynek mógłby jakieś jeszcze robić A B C. Tak, więc tego potwierdzić nie można. Sam charakter tej, tego ruchu jest bardzo dynamiczny, bardzo mocny. Tutaj trzy mocne świece, jedna po sobie, tak, więc to jest powiedzmy trzech białych żołnierzy, można by to nawet określić. Co prawda lepiej by to było, gdyby to było gdzieś na dole, ale to tak naprawdę jest gdzieś na dole, tak, bo to jest na dole tego, tego ruchu spadkowego, więc to mogło oznaczać, że to jest odwrócenie w ruchu, w ruchu w trendzie spadkowym. Można by też tak troszeczkę dowolnie to interpretować.
Więc teraz będę patrzył, czy tutaj powstanie jakaś mocna formacja odwrócenia na trzygodzinnym wykresie na przykład. Gdzieś, czy by tutaj gdzieś coś takiego mogło powstać. Oczywiście mogę wrócić do któregoś z tych moich alternatywnych scenariuszy, które wcześniej pokazywałem. O, przepraszam. W pewnym momencie pokazywałem, pokazywałem to grube, to grube FIBO, tak? Więc z taką falą C tutaj miałem jeszcze scenariusz. Tak więc widać, że ten rynek od tego momentu szedł, szedł, szedł cały czas. Ja bym tego nie wykluczał, że to jest fala C. Tak? Po prostu jest to jeden z możliwych scenariuszy, ale on jest prawdopodobnie mniej, mniej, nawet nie można powiedzieć, żeby był mniej prawdopodobny, tak? Ale no, oczywiście należy sobie zadać pytanie, dlaczego te świeczki są takie mocne, takie dynamiczne? Co tutaj jest takiego, że te świeczki są takie mocne, takie dynamiczne? Ale będę sobie to pytanie zadawał, tak? Więc na ten, na ten moment powiem szczerze, że jeszcze sam osobiście nawet, nawet nie wykluczam, gdyż to rozliczenia, które tutaj wewnętrznie pokazywałem, te rozliczenia, co prawda było pięć, trzy, tam było jakieś pięć, no jakieś piątki pokazywały się mi trójki, tak? No być może w jakiś sposób tutaj można połączyć te ruchy, powiedzmy to jest raz, dwa, to jest trzy, cztery i to jest pięć. Można by to w ten sposób też, też, też interpretować, więc tu jest ruch pięciofalowy do góry, tu był ruch pięciofalowy, tu była korekta, to bym powiedział, że też jest ruch pięciofalowy, więc tu jest jeden, dwa i tu jest być może jeden, dwa, to niebieskie. jeden, dwa, jeden, dwa i mamy trzy, cztery, trzy, cztery. Patrząc na to czerwone jeden, dwa, to mamy i na niebieskie jeden, dwa, dwa, sześć, jeden, tutaj będzie jakieś trzysta pewnie, trzysta trzynaście, czyli, o przepraszam, tu jest, tu jest, no pod trzysta dochodzimy trzy razy długość pierwszej, pierwszej fali, jeszcze to jest za słabo poprowadzone, o, w ten sposób by to można było zrobić. Najpierw usunę, najpierw usunę ten pomiar, mi się wydaje, że on jest nieaktualny, ten niebieski zostawmy, ten niebieski, sto sześćdziesiąt jeden, niewiele brakuje do sto sześćdziesiąt jeden temu ruchowi, raz, dwa, a więc to prawdopodobnie się to wydarzy dzisiaj, dzisiaj wieczorem. Taka jest, jest taka możliwość, że to tutaj właśnie jakoś tam zareaguje albo w poniedziałek w ciągu dnia. To pierwsze jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, no może by dało w końcu z tego to czerwone raz, dwa i tutaj duże trzy, które będzie miało jakieś trzysta, Fibo trzysta, ponad, trochę ponad trzysta. Ale tak jak powiedziałem tutaj na początku, ten szczyt musi być pokonany, czyli musi być pokonany poziom jeden czternaście sześćdziesiąt trzy. I to raczej też dynamicznie pokonany, czy tak po prostu wyraźnie pokonany, bez takich, bez takiego tam zastanawiania się, czy tam będzie za dużo zastanawiania się, to wtedy, to wtedy tutaj może się rozliczać ruch pięciofalowy w tym alternatywnym scenariuszu i wtedy dalej należy to traktować jako A, B i C. Tak, bo ja bym nawet mógł poprowadzić teraz tutaj na tym dziennym wykresie w zasadzie to samo, co mam tam na tym trzygodzinnym, więc wrócę może do tego pomiaru, do tego wracam, do tego C. Więc jeżeli teraz poprowadzę kanał w taki sam sposób tutaj, czyli dołek, Tutaj z tym dołkiem nawet mógłbym zaryzykować ten dołek, ale powiedzmy później go prze-, przełożę. Tu jest, tu jest szczyt, więc my jesteśmy blisko tego szczytu. Ten rynek może reagować na ten szczyt, na ten szczyt tego kanału i to będzie, i to może być nadal fala, korek-, to może być nadal ruch korekcyjny. Tak? Gdyż on tam, liczyłem go, więc go nie będę teraz tutaj tego pokazywał specjalnie. Są tam pewne aspekty takie, gdzie to można liczyć po prostu korekcyjnie cały czas. Szczególnie, że to jest pytaniem, czym jest ten ruch. Czy on należy do tego ruchu spadkowego, tu się kończy, tu się zaczyna nowy ruch, czy to jest coś, co należy do tego ruchu. Tak, więc to tak jednoznacznie tego nie można ani potwierdzić, ani wykluczyć. Więc prawdopodobnie trzeba szukać innych potwierdzeń, które będą pokazy-, które się później pokażą i to wtedy stanie się bardziej, bardziej klarowne. Ok, więc tutaj trzeba na to, na ten kanał ewentualnie uważać, można go grubszym kolorem poprowadzić i wtedy jest on bardziej widoczny. Tak więc to się tu gdzieś będzie, będzie kończyło. Fibo sto, tutaj może być jakieś Fibo tam dwanaście, czternaście w ten sposób. Więc należy troszeczkę uważać tak od razu z tymi długimi. Myślę, że to nie jest takie proste, musi być jakaś korekta i dopiero później ewentualnie, ewentualnie ruch, chyba że to po prostu no, będzie rzeczywiście szło mocno, mocno w górę, to wtedy to jest trzecia fala. Tak? Tym bardziej, że ona się już zachowuje tak troszeczkę dosyć, dosyć mocno prowzrostowo. Ok, więc to jest ta uwaga do, do tego euro-dolara. Może tygodniowo oczywiście zielona świeca z perspektywy miesiąca, który się będzie teraz kończył. Będzie ładna zielona świeca. A problem Grecji już znika, można powiedzieć. Tak, więc tam te, te wszystkie tam się zostały, to dogada, dogadano się z tymi, z tymi programami pomocowymi, już tam prawdopodobnie problemów nie będzie z tymi programami pomocowymi, więc tutaj jest aspekt taki polityczny czy makroekonomiczny, który, który wspiera euro. Dolar jest w trendzie, prawdopodobnie będzie wchodził w trend spadkowy, więc to też będzie działało na korzyść euro-dolara. Ale za chwilę do dolara jena wrócę. W tej chwili zerknę na moment na, może od razu tego funta dolara zróbmy. To jest też takie lekkie zerknięcie. Tutaj funt dolar ma więcej kłopotów z pokonaniem, tak? On jest tutaj trudny w tym miejscu. To jest cały czas ta sytuacja, czy to B się już tutaj zakończyło. Rynek cały czas próbuje, jest taki podciągany w górę, ale to wynika prawdopodobnie bardziej z faktu, że, że, się, fun, że się dolar osłabia, niż że się funt umacnia. Tak, dolar się po prostu osłabia i funt, funt w efekcie, w efekcie po prostu nie spada tak mocno w dół, bo tutaj nie ma ani ruchu mocno dynamicznego w górę, ani, ani ruchu wzrostowego, więc tutaj funt jest cały czas tym pytaniem, co ten funt tu w tym miejscu będzie robił.
Na tygodniowym wykresie no taka zielona świeczka, kiedyś pokazywałem trend following, ewentualnie tutaj ruch, korekta, jest ruch, korekta, nie wybija tego dołka. No, zobaczymy, czy ten szczyt będzie wybijany, tak? Ale to też, to też musi być tutaj widoczne. Tu jest teraz doji na dziennym wykresie piątkowym, no więc tutaj jest jakiś, jakiś aspekt takiego właśnie zastanawiania się, czy się ten ruch rozliczył, rozliczył się w tym miejscu, czy nie. Ja go tutaj, to było A, to było B, raz, dwa, tu może było trzy, tu może było cztery i tu jest po prostu A, B, jakieś C, to znaczy w ruchu, w ruchu, w trójkami bym to bym ewentualnie mógł to policzyć też. Tak, szczególnie, że jak tu widzicie, tutaj się zastanawiałem, czy w tym miejscu nie ma, nie ma przypadkiem raz, dwa, trzy, tu cztery i tu jest raz, to jest dwa, to jest trzy, to jest cztery i to jest pięć, tak? Czy tutaj diagonal rozszerzający się nie powstaje. Tak też on by tłumaczył też ewentualnie odwrócenie na tym, na tym rynku. Ale nie mam tam tak super klarownego rozliczenia, więc będę na niego uważał, tak? Szczególnie, że on taki troszeczkę jest dojrzewający i w takim momencie takim dojrzewającym, więc może być równocześnie mocny spadek, a może być też przebicie tego i ewentualnie osiągnięcie tych wyższych poziomów, które są tutaj, wynikają z tego pomiaru, więc być może ten rynek chce te wyższe poziomy osiągnąć, ale to rozliczenie na trzygodzinnym wykresie nie jest dla mnie specjalnie, specjalnie klarowne. Więc myślę, że teraz jeszcze mi taka przychodzi myśl do głowy, że po prostu można by to potraktować, że tu jest pięć, tu jest A, tu jest B, tu jest C, tu jest pięć, więc mamy <clears throat> pięć, trzy, pięć, trzy, być może jakieś pięć, to jest jakiś zygzak. Więc jest konstrukcja raz, dwa, trzy, cztery, pięć, korekta, pięć, trzy, tak, pięć, trzy, pięć, może tu jest zakończona. O, właśnie, może też tak nawet można popatrzeć. pięć, trzy, pięć i tu jest coś zakończone. Tu jest fala X i tu się coś tworzy dalej. Dalej się tworzy po to, aby ten rynek osiągnął poziom, poziom wynikający z tych pomiarów. Tak więc te poziomy, poziomu jeden pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt pod pięćdziesiąt dziewięć pod ten szczyt. Jeżeli ten szczyt będzie wybijany, to tutaj jest inne rozliczenie, które, które wcześniej, wcześniej też prezentowałem, to znaczy gdzie bym tu widział, że tu jest jakieś A, tu było B, a tu jest raz, tu jest dwa, tu jest trzy, tu jest cztery, tu jest pięć w diagonalu teoretycznie. Tak, ale na ten moment też oczywiście nie jest to do niczego mi potrzebne, dla mnie jest tylko ważne, czy ten rynek ma szansę tutaj podciągnąć i ewentualnie czy ma szansę później odwracać. To są dwie najważniejsze rzeczy dla mnie. Tak? Jeżeli podciąga, no to można próbować coś na długą pozycję złapać, a jeżeli by tutaj ewentualnie dynamicznie odwracał, to można by myśleć o jakimś tutaj większym C do dołu. Więc to są dwa, dwie rzeczy, na które się można przygotowywać i trzeba ewentualnie szukać potwierdzeń dla tych ruchów. Ale nic poza tym nie można, nie można zrobić. Um, dobrze, więc to byłby funt dolar. Teraz zerknę na szybko na funta jena, który tutaj pokazuje mocną czerwoną świecę z perspektywy dziennego wykresu. Na tygodniowym, na tygodniowym tutaj też jest czerwona świeca.
No oczywiście miesięczny, miesięczny się po prostu kończy, tak, więc miesięczny na ten moment tutaj jeszcze nic nie można powiedzieć, ale będzie się kończył. No tutaj miałem kilka pomiarów, które by ewentualnie pokazywały jakieś, jakieś możliwość zakończenia tego ruchu w tym miejscu. Tak, ja myślę, że jeden z możliwych tych pomiarów to jest ten, który tutaj widać, że rynek kończy między trzydzieści dwa i sześćdziesiąt jeden i osiem i w tej chwili jesteśmy w tym obszarze, więc to jest jedno z możliwych wytłumaczeń, dlaczego ten rynek by tutaj odwrócił. Tak, inne pomiary, które miałem, to pokazywały, że rynek by podszedł pod to dwieście i ewentualnie pod dwieście ponad pokonał, dwieście piętnaście. Więc w tej chwili myślę, że jeżeli szukają dwieście, to znaczy ja myślę, że to dwieście będzie, tak, ale, ale ten rynek jeszcze tego, jeszcze być może musi, wy-, musi zakończyć ruch na dziennym wykresie. Na dziennym wykresie musi być to zakończone, roz-, rozliczone. I my, zaczynam myśleć, czy tu nie ma A, czy to nie jest B, no i tutaj się tworzy C, stąd ten pomiar, chyba to pokazywałem w piątek już. Tak, ale teraz nie jestem do końca pewien, czy to pokazywałem, albo pokazywałem to w którymś z, z ostatnich update'ów wideo. Mogłem to pokazywać, albo tak jako, jako możliwy scenariusz traktować. I trochę to się wiąże z tym, co pokazywałem na trzygodzinnym. Tak, ja w pewnym momencie też pokazywałem tutaj o takie, że ewentualnie rynek by wykonywał ruch, ruch spadkowy. Tak, więc no to, to tak czasami jest, że to nie jest takie super klarowne. Dalej tutaj na tym się będę troszeczkę zastanawiał z tego względu, że te rozliczenia, no tutaj musi być pięć, trzy, pięć, tak, pięć, trzy i ten ruch do góry jest pięć, więc to jest zakończone w tym miejscu. Korekta tutaj jest pięć, trzy. No to za nic to nie pasuje, powiem szczerze, jedno z drugim razem, tak. Te korekty muszą się, muszą, muszą być, mieć logiczne, logiczne połączenia z sobą, tak? One muszą tworzyć wspólne struktury w typu pięć, trzy, pięć, trzy, trzy, pięć, tak? Albo połączenie dwóch trójek, więc te rzeczy muszą się wydarzać na tych wykresach. Jeżeli tego nie ma, to, to nie wiadomo, w którym momencie jest jakieś, jakieś, jakieś przekłamanie z tym, z tym rozliczeniem, tak? Czy to jest na pewno piątką, tak? Bo to jest jakieś trzy, trzy, trzy i może tu jest pięć, tu się zakończyło coś, tutaj jest trzy, no to jest raczej trójka niż piątka w dół. Więc to są takie pytania, które trzeba sobie zadawać, zadawać sobie kilkakrotnie. No i czasami nie, nie ma na nie odpowiedzi, dopiero ta odpowiedź jest później. No, ten ruch do dołu, on musi być jakąś, jakąś piątką w dół. Tak więc to byłoby najbardziej logiczne wytłumaczenie tego ruchu. Tak, wtedy mielibyśmy tutaj trzy, tutaj trójka, ta trójka, czyli to, co się tworzy do dołu, czyli to jest, to jest trzy, to jest wszystko trójką i tu idzie piątka spadkowa, która początkowy, w początkowym tym ruchu, no trudno ją tutaj jakoś ładnie rozliczać jako ruch pięciofalowy do dołu, ale wtedy byłoby to raz, dwa, tu było raz, dwa, trzy, cztery, tu jest raz, dwa, raz, dwa, mm, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, może pięć, to jest trzecia, raz, dwa, tu jest trzy, tu jest cztery, tu jest pięć, więc tu jest raz, dwa i to jest całe trzy. Tak, teraz będzie cztery i będzie pięć, to jest być może jeden dopiero. Albo ten rynek dociągnie, O, tu jest Fibo sto z tych pomiarów, które miałem wcześniej, ale myślę, że ten pomiar, ten niebieski pomiar tutaj, on się powinien rozpoczynać w tym miejscu, raczej bym powiedział. Więc jest, tutaj jest temat Fibo, Fibo sto dwadzieścia siedem i Fibo sto trzydzieści osiem. Tak, te takie typowe poziomy dla, dla takich fal C. Więc może tu jeszcze będzie korekta i to będzie dociągnięcie do tego poziomu i w końcu to znowu odwróci, wybijając lekko ten dołek. Bo chodzi o to, żeby wybić ten dołek. Ta korekta tutaj, ja mówiłem o tym w, w, jakimś, w jakiś czas temu, ona miała coś czterdzieści, czterdzieści procent, tak mi się wydaje, albo coś podobnego, można to przemierzyć. Tak, gdyż i ona byłaby, ten poziom byłby, byłby dobry, no nie, nie ma, no, trochę ponad trzydzieści, ten poziom, ten poziom byłby dobry. Tak, może dla początkujących, co ja mierzę? Mierzę, no nawet nie ma trzydzieści osiem, czyli mierzę ten dołek w stosunku do tego ruchu wzrostowego, więc ten poziom jest trzydzieści pięć procent. On byłby dobry, było pięć, trzy, pięć dynamiczne. Tak, ale to się tak troszeczkę rozlazło tutaj w bok, więc, więc ta korekta być może była za płytka w stosunku do tego ruchu. I stąd ten rynek zrobił, zrobił trzy, trzy i zrobi pięć i to wtedy wejdzie powiedzmy na poziom pięćdziesiąt, który ja tu wcześniej ewentualnie, o którym myślałem jako, jako korekcie. Tak, i to dopiero wtedy, wtedy będziemy mieli, podejrzewam, że to dojdzie do tego Fibo sto sześćdziesiąt jeden, czyli sto osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt i to będzie równocześnie Fibo pięćdziesiąt. Wtedy bym jeszcze myślał, że to jest tutaj, trójka, tu trójka i tu pójdzie piątka w górę. Tutaj jest czerwona świeca na tygodniowym wykresie, ale ona jest też nad Bollinger Middle Band, tak? Więc to jest tutaj Bollinger Middle Band będzie pewnego rodzaju wsparcie. To jest jakieś sto osiemdziesiąt dziewięć, właśnie ten poziom, który przed chwilą pokazywałem. Dzienna świeca ma za chwilę średnią ze stu interwałów, więc jest kolejny aspekt, gdzie rynek mógłby znaleźć jakieś wsparcie dla krótkich pozycji. Równocześnie mamy od Bollinger Upper Band do Bollinger Lower Band, tak więc jeżeli byśmy chcieli ustawić jakiś trend following, no to jest ten aspekt od Bollinger Upper Band do Lower Band, będzie korekta i dopiero ruch spadkowy. Tak, więc to są takie aspekty, które, na które będę, będę zwracał uwagę. Niemniej jednak no jest tutaj czerwona świeca i jest też czerwona świeca na tygodniowym, a funt jen jest takim dynamiczną parą, więc jeżeli tylko znajdą pretekst, żeby go ciągnąć w dół, to, to tak się pewnie, pewnie będzie działo. Jeśli chodzi o, o piątkowe, no to tutaj w tym obszarze tam jakieś takie małe zagranie, które podawałem na Skype'ie, no i później rzeczywiście w dół wybili, tak? I to też, też można jeszcze też tak wracając też do tego piątkowego wideo, tak? Więc w zasadzie to są takie rzeczy, które, które oczywiście trzeba w dwie strony też zawsze interpretować, gdyż trzeba, na rynku trzeba być elastycznym po prostu, tak? Jeżeli jest Jeżeli, jeżeli rynek ma problem, tak, to on będzie prawdopodobnie kontynuował to, co jest bardziej, co jest bardziej z trendem związane. Tak więc jeżeli na tym trzy godziny czy trzydziestominutowym trend byłby raczej bardziej prospadkowy i rynek nie potrafi się wybić około dziewiątej w górę, no to prawdopodobnie będzie kontynuowane to, co tutaj było. Tak więc tak jest, tak jest uzasadnienie tego rynku. Trzeba próbować grać z tym, z trendem, czyli z tym, co się, co się wydarzyło. Ostatnie momenty, co się wydarzyło, to się wydarzało ruch spadkowy. Tak więc nawet tutaj jest taka formacja objęcia zielon, zielona, ale też taki retesting tej linii wsparcia. Więc nawet można powiedzieć, że pewnie ktoś tutaj zajął pozycję o, z takimi sto dwadzieścia pipsów, ale to są sto dwadzieścia, sto dziewięćdziesiąt już jest, dwieście czterdzieści. No dwieście czterdzieści to jest tak pod ten, pod ten ostatni dołek. No to już to takie pozycje jeden do dwóch z tej perspektywy, z takim konserwatywnym dołkiem, szczytem, przepraszam, czyli stop lossem nad tym szczytem. Tak, oczywiście ja też w ten sposób mogę sobie mierzyć, gdzie mniej więcej rynek może dojść. Ci, którzy są tutaj, mają te to pięćdziesiąt, no to oni już mają znacznie, znacznie więcej, więc ci, którzy tutaj weszli z tym stop lossem pięćdziesiąt, patrzą, gdzie by ewentualnie tutaj jest sto trzydzieści, dwieście czterdzieści, do tego szczytu jest dwieście, aha, dwieście, może czterysta. Tak, więc czterysta, gdzie jest czterysta? czterysta jest, jest gdzieś tutaj przy tym Fibo, Fibo pięćdziesiąt, nie, Fibo sześćdziesiąt jest pokonane, nie do, jest więcej niż czterysta. Tak można sobie też te T P, T P próbować określać, ale z takiej perspektywy, aha, gdybym próbował, gdybym przetrzymał ruch, gdy tam coś przetrzymałem, tak, czasami Aram właśnie o to pyta, no to w ten sposób można to zrobić, bo innego sposobu na to specjalnie nie ma, tak? Musisz mieć przeliczone, e, przeliczone rozliczenia, ale tych rozliczeń po prostu się nie będzie miało, więc tak tylko można na to, na to spojrzeć i to jest takie, uważam, też moim zdaniem dające, dające miarodajne i dające pojęcie, gdzie ten rynek mógłby dojść. Tak? Oczywiście, jeżeli się próbuje przytrzymać taką pozycję tak, tak, tak długo i tak dużo. Także tylko w ten sposób. A to już jest tylko kwestia strategii, jaką chce się przyjąć. Tak? Czy się chce strategię mieć takiego dłuższego ruchu swingowego, tak? A czy, czy, czy strategię po prostu ruchu jeden do trzech, i, i która, i obie, obie są dobre. Tak? Ten swingowy, wszystko jest pytanie, ile, ile oczywiście docelowo takie swingowe ruchy fajnie złapać, tak? To, to jest, to się zgadzam tym, jeżeli się tutaj gdzieś jest, najlepiej jeszcze tutaj u góry jest tą pozycją i się spodziewa takiego większego ruchu, no to wtedy już tylko i wyłącznie w ten sposób, tak? Oczywiście ważne jest, żeby była jeden procent pozycji, tak? I wtedy wielokrotność tego jeden procent, tak? Wtedy jest na pewno więcej niż jeden do trzech, tylko wtedy już jest jeden do dwudziestu albo jeden do trzydziestu. Ale, ale to też nie za każdym razem wychodzi w ten sposób. Ok, więc to jest, to jest funt jen. To, co tutaj pokazuję, to jest dolar jen. To miałem wykresów dolara jena, które bym tam analizował. I tutaj widać, że dolar jen mocno czerwony, na czerwonym jest, no to ściąga funta jena i w efekcie dolar, euro-dolar idzie w górę, więc to jest to uzasadnienie.
Jeśli chodzi o miesięczny wykres tutaj, tu się będzie tworzyła czerwona świeca na miesięcznym. Jak to jeszcze dosyć intensywnie analizowałem, to mi tu wychodziło jakieś A, tu ewentualnie jakieś B, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, C. Tak więc ten rynek mógłby wybić ten dołek i jeszcze wrócić znowu do góry. Tak, to jest jeden z możliwych. Drugi możliwy scenariusz to, to by musiał być jakąś jedynką, ale to nie jest raczej jedynka. Żeby coś nowego się w dół tworzyło, a tutaj trzeba troszeczkę myśleć, czy też się nie może tworzyć coś nowego w dół, bo to by, to by wtedy łatwo, to by mogło zaskoczyć rynek i to by było takim właśnie uzasadnieniem, ale tutaj można powiedzieć pierwszy punkt, drugi punkt, trzeci punkt, pierwszy punkt, drugi punkt, trzeci punkt, tak? Czyli tu będzie jeszcze może ewentualnie mm, nietoperz, no i wtedy jeszcze raz to pójdzie troszeczkę do góry i to tak raczej bym tak, tak myślał, że ten dolar jen by mógł wykonać jeszcze tam jakiś ruch w górę. Tak kiedyś o tym myślałem, jeszcze jak go analizowałem wcześniej, więc... Ale tutaj to jest taka, taka, taka luźna uwaga. Luźna uwaga, wiem, tam Tomasz pisał coś o złocie, zaraz czy ja tu mam złoto, tu mam złoto, więc mogę na złoto też popatrzeć o, z tej perspektywy. Złoto dotknęło średniej ze stu interwałów. Na miesięcznym wykresie złoto może utworzyć formację objęcia albo formację przenikania, więc to jest mocna formacja. To jest jedna uwaga. Jaka tu była cena? Ja kiedyś mówiłem o cenie tysiąc dolarów, więc tu jest, tu było tysiąc sześćdziesiąt. A z tego perspektywy tygodniowego wykresu tutaj będzie linia oporu i ten rynek dochodzi do tej linii oporu. Można poprowadzić linię oporu i rynek ma, rynek dochodzi, stąd ten cień. Te cienie są przy tej linii oporu. Tam było już takie zamykanie pozycji. Ale rozliczeń tutaj nie mam, więc ja nie potrafię tutaj nic więcej podpowiedzieć. Oczywiście rynek poszedł, poszedł prowzrostowo. Tak, także... Ale może dopiero gdyby się zamknęła ta miesięczna świeca, tutaj jako formacja objęcia, to wtedy może można by myśleć bardziej o jakimś ewentualnie, o jakimś próbie odwrócenia tego, tego ruchu spadkowego. Ok, to tyle uwag, jeśli chodzi o analizy tygodniowe. Dzięki, pozdrawiam.